Daleko jeszcze?
Tak.
Daleko jeszcze?
Raczej tak.
No a daleko jeszcze?
Tak.
Daleko jeszcze?
Tak!
No to daleko czy nie?
Nie.
Serio?
Nie!
Daleko jeszcze?
Tak!
Daleko jeszcze?
Tak daleko!
Daleko jeszcze?
Tak!
Daleko jeszcze? No bardzo śmieszne, wiesz?
No, bardzo śmieszne, wiesz?
No naprawdę jak dziecko.
No naprawdę jak dziecko, no.
To dlatego nikt nie lubi ogrów.
Ogrów.
No proszę cię bardzo.
No i proszę cię bardzo.
Słowem się już nie odezwę.
No nareszcie.
No ale ile to może trwać, żeby chociaż jakiś film puścili, ale nie.
Gdzie może leżeć za siedmiogórogród? Za siedmioma górami. To dosyć daleko.
No dobra, dobra, rozumiem. Ale potwornie się nudzę.
Ta? To se znajdź jakieś twórcze zajęcie. O! Czy chociaż przez 5 minut mógłbyś nie dawać oznak życia? 5 minut! A! Daleko jeszcze?